Dzisiejsze nasze tutaj spotkanie, na razie internetowe, jest preludium do publikowanego wkrótce raportu mojego autorstwa pod tytułem Opieka medyczna nad osobami starszymi z chorobami neurodegeneracyjnymi w erze postępującej cyfryzacji, napisanego we współpracy z panią dr Martą Sochacką i profesorem Jerzy Leszkiem. Raport dotyczy bardzo ważnej z perspektywy nie tylko Polski, ale i świata tematyki. Związany jest z osobami starszymi, które w postępującym wieku mają coraz większe problemy zdrowotne wynikające z tak zwanych neurodegeneracji, które prowadzą do różnego typu chorób jak demencja, Alzheimer, Parkinson. Na te choroby na dzień dzisiejszy nie ma żadnego rozwiązania, nie ma terapii, nie ma farmakologicznych leków, <clears throat> które są w stanie cofnąć i wyeliminować te choroby. Zatem raport dotyka rzeczy, tematyki, która nie ma na dzień dzisiejszy rozwiązań. I celem raportu jest przedstawienie pewnych rozwiązań, pewnych elementów, które mogą pomóc w walce, przede wszystkim w zwalczaniu tych chorób, eliminowaniu pewnych skutków, które wynikają z postępującego procesu choroby. Tematyką tą zająłem się w ramach swojej pracy w Instytucie Sobieskiego jako ekspert na temat nowych technologii w służbie zdrowia, w medycznych aplikacjach, zastosowaniach, z tego względu, że nie posiadamy aktualnie odpowiednich planów, które traktowałyby tą tematykę poważnie i przedstawiały konkretne rozwiązania ze strony państwa, zarówno jak i instytucji zajmujących się tematyką neurodegeneracji, demencji i chorób otępiennych. Celem raportu jest przedstawienie sytuacji Polski w kontekście świata, jak wyglądamy na tle krajów rozwiniętych czy też rozwijających się, gdzie obecnie sytuujemy się w danych statystycznych, w którym momencie, w którym miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o prewencję tych chorób. <clears throat> Problematyka, którą poruszam w raporcie, ma za zadanie przedstawić od decydentów politycznych poprzez środowiska zainteresowane tą tematyką, czyli lekarzy, naukowców, czy też samych pacjentów lub też ich opiekunów, przedstawić cały status, całe to środowisko, jak ma się dzisiaj sytuacja w kraju. Są konkretne rozwiązania przedstawione w raporcie. Chciałbym je bardzo tutaj wspólnie z panelistami zaproszonymi na prezentację raportu przedyskutować, <clears throat> zaproponować i skonfrontować, czyli które rzeczy są możliwe do wprowadzenia w kontekście polityki krótko- i długoterminowej. Często są to rozwiązania, które będą zawarte w raporcie i które tutaj rozszerzymy podczas debaty. Często są to rozwiązania, które nie wymagają dużych nakładów finansowych, co jest niezmiernie istotne chociażby z perspektywy ograniczonych możliwości budżetowych w epoce COVID-19. Wszędzie oszczędności należy szukać i tutaj są pewne rozwiązania, które raport prezentuje, pozwalające na ograniczenie wydatków, a jednocześnie usprawnienie opieki medycznej nad osobami starszymi. Jak wiadomo, choroby neurodegeneracyjne są chorobami, są schorzeniami, które postępują wiele lat. Przeciętnie pacjent od momentu diagnozy do śmierci klinicznej proces choroby może zachodzić kilkanaście lat. Podczas tego okresu stan zdrowia pacjenta sukcesywnie się pogarsza i wymaga coraz większych nakładów leczenia. Więc tutaj rozwiązaniem, które będziemy w raporcie mocno promować w ramach szerokiej idei Instytutu Sobieskiego, jest wykorzystanie technologii cyfrowych, co, jak pokazuje również zawarty w raporcie element dotyczący pandemii COVID-19, może być pomocny w kontekście monitorowania stanu zdrowia pacjentów. <clears throat> Raport ma za zadanie również zdiagnozować sytuację pod kątem postępów choroby. Zatem beneficjentami tego raportu nie są jedynie osoby starsze, lecz również osoby w wieku 30-40 lat, kiedy jeszcze nie ma efektów symptomatycznych w zachowaniu osób, lecz na poziomie molekularnym, na poziomie komórek i procesów zachodzących, degeneracyjnych procesów zachodzących w organizmie, pewne elementy mogą już się pojawić. Zatem te technologie cyfrowe, które chcemy tutaj mocno promować w ramach działalności Instytutu Sobieskiego, mają za zadanie wspomóc tą prewencję i tą wczesną diagnostykę. W tym elemencie jest bardzo dużo również możliwości rozwoju nowych technologii, które mogą stać się kołem zamachowym polskiej gospodarki, jeśli chodzi o technologie w w dziedzinie zdrowia i opieki medycznej. Zatem raport jest również skierowany do biznesu i osób, przedstawicieli zainteresowanych wdrażaniem nowych technologii, czyli procesów innowacyjnych bezpośrednio z laboratoriów badawczych do przedsiębiorstw, do tutaj w tym wypadku zarówno do szpitali, jak i domów opieki, jak i monitorowania stanu zdrowia również osób młodszych. Zapraszam wszystkich serdecznie już teraz i również po publikacji do bliższego zapoznania się z raportem. Dziękuję serdecznie, Piotr Hańczyc, Instytut Sobieskiego.